Leopold Staff, Odys. Niech cię nie niepokoją cierpienia twe i błędy. Wszędy są drogi proste, lecz i manowce wszędy. O to chodzi jedynie, by naprzód wciąż iść śmiało, bo zawsze się dochodzi gdzie indziej niż się chciało. Zostanie kamień z napisem tu leży taki i taki. Każdy z nas jest Odysem, co wraca do swej Itaki. Nie jestem specjalistą, ale wiersz bardzo fajny, krótki, piękne rymy, ładne przesłanie. Więc zacznę od genezy. Leopold Staff nazywany jest poetą trzech epok. Napisał wielkie hity, pisał wspaniale, no co tu opowiadać. Jeżeli ktoś chce, to przeczyta sobie o nim więcej biografię. Ale o tym wierszu trzeba wiedzieć, że powstał w 1958, znaczy został opublikowany w 1958, czyli co ważne, po śmierci poety. Umarł rok wcześniej, w 1957. Tak jak mówiłem, poeta trzech epok, wielkie wiersze pisał. To jest ostatni tomik jego poezji, jaki został wydany. I tutaj też znajduje się ten wiersz, Odys. W sprawie analizy wiersz jest krótki, podzielony na trzy zwrotki. Jest użyta liryka inwokacyjna zwrotu do adresata. Ewidentnie jest tutaj napisane cię, niech cię nie niepokoją cierpienia twoje błędy. To jest również apostrofa, ale to środki stylistyczne za chwilę. Mamy tutaj jeszcze co do budowy trzy zwrotki, każda po cztery wersy, wersy 7 albo 8 sylab, rymy żeńskie, dokładne, układ przeplatany, tylko dwa wersy w każdej zwrotce się rymują, drugi i czwarty. Jeżeli chodzi o środki stylistyczne, mamy język potoczny, taki i taki, mamy oczywiście epitety, typu iść jak śmiało, mamy archaizm, czyli wszędy, mamy przerzutnie, bo zawsze się dochodzi gdzie indziej niż się chciało. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o interpretację. Interpretacja jest bardzo, myślę, indywidualna, taka najczęściej podawana to to, że z uwagi na tytuł wiersza Odys, raczej podmiot liryczny zwraca się tutaj właśnie do Odysa. Mówi do niego, niech cię nie niepokoją cierpienia twoje błędy. A tutaj należy podkreślić, jeżeli ktoś nie wie, że Odys to postać mityczna, która Odys wracał do Itaki, do swojej ojczyzny, do swojego domu przez 10 lat po wojnie. I przeżywał w tym czasie różne przygody, różne ciekawe sytuacje miał po drodze, natomiast była to długa i wyczerpująca droga przede wszystkim. No i właśnie mówi do Odysa, niech cię nie niepokoją cierpienia twoje błędy, wszędzie są drogi proste, lecz i manowce wszędy. Mówi Odysowi, żeby się nie poddawał, o to chodzi jedynie, by naprzód wciąż iść, bo zawsze się dochodzi gdzie indziej niż się chciało. Ale w ostatniej zwrotce jakby podmiot zaczyna mówić nie do Odysa, tylko bardziej do czytelnika. Zostanie kamień z napisem tu leży taki i taki, każdy z nas jest Odysem, co wraca do swojej Itaki. No i tutaj też otwiera to, że te poprzednie zwrotki, które mówił do Odysa, nagle okazuje się, że mówił również do nas, bo każdy z nas jest swoim Odysem. Osobiście od razu czytałem to tak, jakby podmiot liryczny mówił do nas, tak? Do mnie. Mówi po prostu mądrość życiową. Nie chodzi o to w życiu, żeby nie popełniać błędów, chodzi o to, żeby się podnosić po błędach.
No to jest taki jakiś znany cytat, coś w stylu: człowieka nie ocenia się po tym, ile razy upada, ważne jest, ile razy się podnosi. Myślę, że warto tutaj podać cytat Marka Twaina, który bardzo pasuje do tego wiersza, ma bardzo podobne przesłanie i mówi to samo. Uwaga, brzmi on tak. Za 20 lat będziesz bardziej żałował tego, czego nie zrobiłeś, niż tego, co zrobiłeś. Więc odwiąż liny, opuść bezpieczną przystań, złap w żagle pomyślne wiatry, podróżuj, śnij, odkrywaj. Z grubsza w całym tym wierszu chodzi o to, żeby nie przejmować się upadkami. Chodzi o to, żeby przez życie iść, a nie o to, żeby się nie mylić. Chodzi o to, żeby wstawać po upadku, a nie o to, żeby nie upadać. No to na tyle. Bardzo, bardzo, bardzo polecam Leopolda Staffa. Jego większość wierszy jest absolutnie świetna. No, poeta trzech epok, naprawdę popularny, znany, nawet większość osób, nawet jak po prostu usłyszy jego nazwisko, to ma takie, no rzeczywiście był taki poeta, coś tam słyszałem, fajny poeta. Polecam. No i mam nadzieję, że jesteście troszeczkę bardziej osłuchani. Zapraszam do innych filmików. No i zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie. Pozdrawiam serdecznie.